Więc krótko o mnie, nazywam się Gosia Borzęcka, jestem programistką .NETA, jestem redaktorem w CodeGuru, prowadzę grupę Women in Technology i prowadzę czasem bloga, chociaż dawno nic nie pisałam.
Mi powiedział, że
A więc Twitter. Pierwsze pytanie, kto ma konto na Twitterze?
Dobra,
A kto korzysta z Twittera?
A.
A te osoby, które mają Twittera, czemu nie korzystają?
Bo nie mam potrzeby tweetować.
Czy ja tylko odbieram?
Tylko odbierasz, ale czy korzystasz z Twittera, ale nie piszesz nic.
No, czyli nie korzystam.
Bierny.
Bierny.
Tak, jestem biernym użytkownikiem.
A reszta?
Ja też, już za dużo tych kanałów jest. Nie nadążam wszystkich przeglądać.
A na czym korzystasz?
No, na fejsie najwięcej.
Z Twittera?
Na YouTubie?
Znaczy nie, w sensie z tych urządzeń, z tych portali, a z Twittera w sensie?
Czekaj, ten kanał.
A z jakiego programu?
No skąd? Z komputera, z telefonu?
No z TweetDecka chyba na PC-cie. Na telefonie też.
Okej. Więc w ogóle taki krótki wstęp, co to jest Twitter. Twitter to jest tak naprawdę mikroblogging. Możemy tam pisać 140 znaków maksymalnie. No i oczywiście wysyłać i odczytywać wiadomości na Twitterze. Tak zwane tweety. I po co używać Twittera? Aby śledzić dane osoby, aby poznać tak zwane sławy z IT, z .NETA. I naprawdę można poznać ciekawe osoby. Na przykład ja dzięki temu poznałam osoby z Tritona, jak byłam teraz w Sztokholmie, i mogłam zwiedzić ich biuro, które było fajne. Więc polecam korzystać z Twittera i śledzić. Takie krótkie pytania, dlaczego ludzie nie używają Twittera? Ponieważ nie mają czasu, ale przecież można korzystać z Twittera na urządzeniu mobilnym. To nie jest problem jadąc, jeżeli się jeździ na przykład tramwajem, autobusem, przeglądać sobie Twittera. Albo nie wie się, o czym pisać.
Można napisać, że właśnie się jedzie tramwajem.
Można.
Albo napisać, że nie ma się o czym napisać.
Tak. Albo znajdziemy jakiś ciekawy artykuł i podzielić się z innymi, bo wyda nam się ciekawy. Albo zobaczyliśmy jakiś bug w naszym kodzie i chcemy rozwiązać to. I na Twitterze łatwo, żeby podjąć jakąś dyskusję na przykład.
Kilka takich rzeczy, które osoby, które nie korzystają z Twittera, nie wiedzą. Więc jest ta małpa, czyli jest to oznaczenie danej osoby. My też jak mamy swój nick, to mamy tą małpę. No i tyle. Hasztagi. Dzięki hashtagom możemy na dany temat pisać ogólnie na Twitterze, czyli jak jest wrocnet, to możemy korzystać hashtag wrocnet i wtedy wyszukujemy wszystkie informacje, jakie osoby piszą na dany temat. No i retweet, są dwie opcje. Na samym Twitterze jak robimy retweet, to tylko przesyłamy całą wiadomość, pokazując od kogo, ale korzystając na przykład z TweetDecka możemy zrobić RT, czyli retweet i zmienić tą wiadomość, bo na przykład jest za długa i ma więcej niż 140 znaków. No i oprócz tego są wiadomości na Twitterze, których nikt nie widzi, więc możemy bezpiecznie sobie je wysyłać. Ograniczenie jest też 140 znaków. No i musimy followować daną osobę, aby móc do niej wysłać taką wiadomość. Więc jak zacząć? Po pierwsze wejść na stronę twitter.com, wybrać swój login. Tam oczywiście powie, czy dany login jest, czy go nie ma. W razie czego, jeżeli nam się login nie spodoba, bo założyliśmy go tylko testowo, będzie możliwość zmienienia tego loginu, więc o to się nie musimy martwić.
Bierze
No i narzędzia, z jakich część osób korzysta, to jest TweetDeck, to jest TwitPic, aby przechowywać tam zdjęcia, TwitLonger, jeżeli 140 znaków to dla nas za mało, i Bitly, jeżeli chcemy skrócić to, bo nam się nie podoba, jak sam Twitter to skraca. Więc możemy to zobaczyć na przykładzie, jeżeli oczywiście chcecie.
Puść jakiegoś tweeta na wrocnet.
O. Więc tak wygląda Twitter i osoby, które followuję. Więc wszystko, co się pokazuje, pokazuje się tutaj. Pokazują się różne rozmowy. To był ostatni update Twittera. A pisać można w prosty sposób, pisząc tutaj, gdzie możemy napisać na przykład Gdzie w tym momencie wszyscy, co followują też Wrocneta, będą mogli to zobaczyć. I Twitter się pokazuje. Proste, szybkie, 140 znaków, nawet mniej. Z narzędzi, jakich ja właśnie korzystam, tak jak tutaj Adrian powiedział, to jest właśnie TweetDeck. A głównie dlatego, że mam tutaj pierwszą tą listę wszystkich osób, które followuję. Mam osoby, które coś do mnie napisały. Mam wiadomości prywatne.
22 października.
I tutaj są właśnie te hasztagi. Tak jak byłam teraz na konferencji LeetSpeak, to było, wszyscy co pisali, to tutaj można było znaleźć, bo dodawali właśnie hashtag LeetSpeak. A nie wiem, czy macie jakieś pytania co do Twittera. Tak.
Niektórzy dają kropkę na początku.
Aby można było pokazać to na Facebooku. Bo Twittera można zsynchronizować z Facebookiem, ale jeżeli robisz odpowiedź dla kogoś, to to się nie pokaże na Facebooku, bo jest małpa wcześniej.
Tak samo na Twitterze.
Więc dodajesz kropkę, aby to też pokazało się na Facebooku.
Tak samo na Twitterze też się nie pokaże, jeżeli to jest odpowiedź do kogoś i zaczyna się od małpa ktoś tam, to nie wszystkim się pokaże, tylko jeżeli followujesz obie te osoby, czyli tą, która pisze i tą, do której się pisze. A jeżeli dasz kropkę na początku, to to się wysyła w tym momencie do wszystkich, z tego co się orientuję.
Nie, to tylko do osoby, którą followujesz, widzisz. Więc jak ta osoba z kimś innym pisze i tak inna osoba odpisze, to tego nie widzisz, chyba że sobie zrobisz, że chcesz widzieć tej osoby, co do niej pisali i co ona pisała. Więc na TweetDecku można sobie zrobić osobną kolumnę i patrzeć i śledzić innych, jeżeli się chce. Kto założy sobie Twittera? Z tych, którzy nie mają.
Wszyscy mają.
Nie będzie komisji.
Ja.
Założysz się?
Dla tych osób, które będą miały Twittera, dla tych osób, które będą miały Twittera, jest konkurs zorganizowany przez Wrocneta. Nie wiem jaki temat, nie wiem kiedy, w ciągu 2 tygodni.
Trzeba coś zapisować.
Tak?
W ciągu tygodnia. W ciągu tego tygodnia będzie konkurs na Twitterze wrocnetowym, także trzeba obserwować tweety Wrocnetu.
Tak. I do wygrania będzie 2 tygodnie?
2 tygodnie. Do wygrania jest voucher na 2 tygodnie darmowego biura tutaj w Business Linku. Małe ograniczenie, niestety trzeba mieć działalność gospodarczą. <laughs>
Minimum.
Ale jest konkurs.
To już nie wiem, czy będę zakładał, czy nie.
2 tygodnie temu też był konkurs na Twitterze. Wygrał kto?
Harry Benedict z Bielska.
Z Bielska wygrała osoba, Telerika, za to, że odgadła, o czym rozmawialiśmy na Geek Dinnerze.
I o czym rozmawialiście?
Więc
Tylko
Sprawdź na Twitterze. Więc na Twitterze można wygrać nagrody właśnie z Wrocneta. I zachęcam do śledzenia, zakładania konta.
Darmowe chartery.
Nie wiem, czy są jakieś jeszcze pytania. Jak nie, to bardziej techniczna sesja kolejna.